Torakotomia jest powszechnie stosowaną techniką chirurgiczną otwierającą dostęp do narządów położonych wewnątrz klatki piersiowej. Ta technika operacyjna często jest związana z silnym bólem pooperacyjnym i znacznym odsetkiem pacjentów, u których rozwija się przewlekły ból pooperacyjny. Ból po torakotomii należy najprawdopodobniej do jednych z najsilniejszych doznań bólowych. Krioanalgezja jest metodą leczenia bólu polegającą na zablokowaniu przewodzenia impulsów bólowych poprzez miejscowe zamrożenie nerwów międzyżebrowych. Wykonanie blokady bardzo niską temperaturą znacznie redukuje lub całkowicie znosi odczuwanie bólu w klatce piersiowej po przeprowadzonych operacjach chirurgicznych. Efekt znieczulenia utrzymuje się od kilku do kilkunastu miesięcy po operacji. Zabieg krioanalgezji wykonuje się w trakcie torakoskopii lub torakotomii bocznej. Wskazaniem do krioanalgezji jest naprawa deformacji klatki piersiowej lejkowatej, leczenie złamań żeber, mostka, usunięcie płata płuca, resekcja tkanek nowotworowych oraz małoinwazyjna chirurgia serca. Krioanalgezja wykonywana jest pod kontrolą wzroku, co umożliwia łatwą lokalizację nerwu międzyżebrowego. Sondę kriochirurgiczną wprowadza się do klatki piersiowej poprzez małe nacięcie między żebrami lub przez torakotomię boczną. Następnie przykłada się ciepłą końcówkę sondy do nerwu międzyżebrowego w jego grzbietowym przebiegu. Prawidłowe umieszczenie części mrożącej sondy to gałązka tylna nerwu międzyżebrowego, 2 cm od zwoju nerwowego i 4 cm od osi kręgosłupa. Czas mrożenia jednego nerwu międzyżebrowego wynosi 2 minuty. Temperatura w nerwie dochodzi do minus 60 stopni Celsjusza. Odmrażanie nerwu jest procesem naturalnym, trwa kilkanaście sekund i następuje natychmiast po zaprzestaniu procesu mrożenia. W wyniku krioanalgezji zostaje uszkodzony akson nerwu międzyżebrowego, ale nie naruszona jest pozostała część tkanki nerwowej. Zachowane śródnerwie oraz nieuszkodzona termicznie blaszka mielinowa umożliwia całkowitą regenerację nerwu i powrót funkcji czuciowych do stanu sprzed zabiegu.
Czas pomiędzy wykonaną blokadą a pełnym odzyskaniem funkcji czuciowych jest okresem, kiedy pacjent nie odczuwa bólu. Krioanalgezję w naprawach deformacji klatki piersiowej lejkowatej wykonuje się obustronnie w przestrzeniach międzyżebrowych od T4 do T10. W zabiegach kardiotorakochirurgicznych mrożeniu poddawane są dwa poziomy nerwów międzyżebrowych, nad miejscem i dwa pod miejscem torakotomii. Krioanalgezja w operacjach wykonywanych we wnętrzu klatki piersiowej pozwala pacjentowi w okresie pooperacyjnym funkcjonować bez silnych leków przeciwbólowych podawanych dożylnie i doustnie. Efektywne leczenie bólu metodą krioanalgezji może dodatkowo skrócić pobyt pacjenta w szpitalu.
Aparat do krioanalgezji Cryo-S Painless produkowany jest przez polską firmę METRUM CRYOFLEX.
Parametry zabiegowe zapisane są na mikrochipie sondy. Procesy mrożenia i rozmrażania sondy sterowane są poprzez mikrokontroler aparatu, który konfiguruje parametry pracy w celu uzyskania stabilnej, niskiej temperatury w tkance.